Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na tym filmie omówimy sobie oczywiście najnowszą postać, która już we wtorek pojawi się na serwerach głównych w A F K Arenie. Nową postacią będzie KAELON Srebrno-Łuski Włóczęga. Będzie to oczywiście postać klasy wzniosłej, z frakcji smoczej. E, trzeba dodatkowo tutaj nadmienić, że będzie to wysoko urodzony smok, czyli ten trudniejszy do zdobycia, zrobienia i tak dalej. Bohater oparty na atrybucie zwinności, klasa to strażnik, a główna rola to ciągłe obrażenia. No czyli ma zadawać obrażenia po prostu. Wszystkie umiejętności, przedmiot sygnowany, ekskluzywne meble, w międzyczasie grawerunek, krótki teścik na kukiełce, animacje, efekty, umiejętności i te sprawy. Także zaczniemy sobie od umiejętności ostatecznej i umiejętność ostateczna to Uśmiech Fortuny. Element. Na początku bitwy przywołuje pogodę przychylność fortuny. Przychylność fortuny za każdy punkt skuteczności ataku krytycznego Kaelona. Zyskuje on dwa punkty szczęścia. Szczęście zapewnia Kaelonowi przewagę, przy czym każdy punkt szczęścia zwiększa zadawane przez niego obrażenia o zero przecinek cztery procent. KAELON może mieć maksymalnie dwieście punktów szczęścia. Efekt aktywny: KAELON wzywa, wyzywa wrogiego bohatera z najwyższą skutecznością ataku krytycznego na pojedynek na kości. W ogóle bardzo długa umiejętność. Zadając mu obrażenia od smoczej mowy równe trzysta procent jego skuteczności ataku. Bohater, który rzuci najwyższy wynik, kradnie dwadzieścia procent skuteczności ataku krytycznego przeciwnika. Jeśli KAELON wygra pojedynek na kości, za każde oczko ponad wartość wyrzuconą przez wroga, zadaje wro-, zadaje celowi dodatkowo obrażenia od smoczej mowy równe trzydzieści procent jego skuteczności ataku. KAELON jest niezniszczalny i nienamierzalny, gdy aktywna jest pogoda przychylność fortuny oraz podczas używania umiejętności ostatecznej. E, element. No i na poziomie drugim, im wyższe szczęście Kaelona, tym większa jego szansa na wygranie pojedynków na kości. Jego szansa na wygraną nie może przekraczać dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli przeciwnik zawsze ma szansę mimo wszystko na wygraną, nawet jeżeli małą. Poziom trzeci, gdy aktywna jest pogoda przychylności fortuny, sojuszniczy bohaterowie zyskują piętnaście punktów skuteczności ataku krytycznego. Zaczarowana cytra to pierwsza normalna umiejętność. KAELON gra na cytrze, zyskując tarczę o wartości trzysta pięćdziesiąt procent jego skuteczności ataku i zmniejszając skuteczność ataku krytycznego wrogiego bohatera z najwyższą skutecznością ataku o trzydzieści punktów na siedem sekund. Tego efektu nie można kumulować. Poziom drugi, za każdym razem, gdy KAELON zmniejsza skuteczność ataku krytycznego wrogiego bohatera, Ten bohater otrzymuje dodatkowy atak cytrą, który zadaje obrażenia równe sto pięćdziesiąt procent skuteczności ataku Kaelona. Poziom drugim za każdym razem, gdy Kaelon zyskuje szczęście, otrzymuje leczenie od cytry. Leczenie jest równe dwanaście procent jego utraconego zdrowia, ale nie niższe niż sześć procent jego maksymalnego zdrowia. Ten efekt może być aktywowany raz na dwie sekundy. Poziom czwarty to poziom trzydziesty grawerunku. Ilekroć Kaelon doznaje utraty zdrowia lub obrażeń, zostaną one zredukowane w oparciu o różnicę między jego skutecznością ataku krytycznego a skutecznością przeciwnika. Im niższa skuteczność ataku krytycznego wroga w porównaniu do Kaelona, tym bardziej zredukowane są obrażenia i utrata zdrowia maksymalnie do sześćdziesięciu procent. Dwie kości, kolejna umiejętność. Kaelon wyprowadza w bieżący cel określoną liczbę uderzeń, trzy uderzenia, zadających obrażenia od smoczej mowy o wartości sto dwadzieścia pięć procent jego skuteczności ataku każde. Efekt pasywny: Kaelon używa dwóch kości do pomocy w walce, wywołując utratę zdrowia równą sto dwadzieścia pięć procent jego skuteczności ataku wrogów. Po wkroczeniu do walki kości będą priorytetowo pojawiać się w pobliżu wrogich bohaterów z niskim poziomem zdrowia. Poziom drugi, im wyższe szczęście Kaelona, tym większą utratę zdrowia powodują jego kości, przy czym maksymalne zwiększenie wynosi pięćdziesiąt procent. Poziom trzeci, po wygraniu przez Kaelona pojedynku na kości, utrata zdrowia powodowana przez jego kości jest dodatkowo zwiększona o dwadzieścia procent na pięć sekund. No i tego efektu nie można kumulować. No i poziom czwarty, po wygraniu przez Kaelona pojedynku na kości utrata zdrowia powodowana przez jego kości jest dodatkowo zwiększana o czterdzieści procent na siedem sekund. No i nie można kumulować. Ostatnia umiejętność to losowe uderzenie. Kaelon gra na cytrze, żeby atakować wrogów i zadawać obrażenia obszarowe. Obrażenia od tej umiejętności są określane przez rzut kośćmi, przy czym maksymalne obrażenia wynoszą dwieście osiemdziesiąt procent jego skuteczności ataku. Po odblokowaniu tej umiejętności zastępuje ona jego zwykły atak. Na poziomie drugim Kaelon gra na cytrze, aby atakować wrogów i zadawać obrażenia obszarowe. No i trzysta trzydzieści procent zamiast dwustu osiemdziesięciu, już może skrócę. Poziom trzeci. Za każdym razem, gdy Kaelon wygrywa pojedynek na kości z uśmiechu fortuny, minimalna wartość dla kolejnych rzutów kośćmi wzrasta o jeden punkt. Po pięciu wygranych pojedynkach na kości jego kości zawsze będą wyrzucać sześć, czyli w sumie zawsze będzie wygrywał, tak? No i poziom czwarty, chociaż nie, no dziewięćdziesiąt pięć procent tam było. Czy w sumie przeciwnik też może wyrzucić dwa razy po sześć, nie? Poziom czwarty to poziom sześćdziesiąty grawerunku, gdy Kaelon wyrzuci pięć, wykona dodatkowe uderzenie, a gdy wyrzuci sześć, wykona dwa dodatkowe uderzenia całkiem fajnie. To jest uśmiech fortuny swoją drogą. Przedmiot sygnowany to Gwiezdny Gambit, a moc przedmiotu sygnowanego to Wabank. Za odblokowanie, za każdy punkt skuteczności ataku krytycznego zmniejszonego u wroga, KAELON zyskuje dodatkowe jeden punkt, dodatkowy jeden punkt szczęścia, plus dziesięć po przywołaniu pogody przychylność fortuny. Obrażenia zadawane przez Kaelona są zwiększane o dziesięć procent za każdego sojuszniczego bohatera, który otrzymał od niego wzmocnienie skuteczność ataku krytycznego, przy czym maksymalnie mogą zostać zwiększone dwa razy. Plus dwadzieścia po przywołaniu pogody przychylność fortuny. Obrażenia zadawane przez Kaelona są zwiększane o piętnaście procent za każdego sojuszniczego bohatera, który otrzymał od niego wzmocnienie skuteczności ataku krytycznego, przy czym maksymalnie mogą zostać zwiększone cztery razy już. Plus trzydzieści wraz ze wzrostem szczęścia Kaelona zwiększa się jego szansa na uniknięcie ataków fizycznych i przeciwstawienie się wrogim efektom kontroli, przy czym maksymalna szansa wynosi osiemdziesiąt procent. No i plus czterdzieści jest mega mocne, już widziałem, wszyscy o tym piszą, bo się zgadzam. Wraz ze wzrostem szczęścia Kaelona wzrasta również jego siła ataku maksymalnie o sto procent. Gdy KAELON otrzymuje śmiertelne obrażenia, zużywa pięćdziesiąt procent punktów szczęścia, aby zyskać odporność na te obrażenia i stać się niezwyciężonym oraz nienamierzalnym na trzy sekundy. Można aktywować do trzech razy na bitwę, czyli nie dość, że zwiększa mu się siła ataku sto procent maksymalnie, to jeszcze zyskuje trzy tutaj odporności na śmierć, czyli może się trzy razy tak jakby wskrzesić w cudzysłowie. I dlatego jest to takie bardzo mocne. No i pokój mamy, czerwone mityczne mebelki, passa to umiejętność. Gdy aktywna jest pogoda przychylność fortuny, KAELON wygra pierwsze dwa pojedynki na kości, a w pierwszych dwóch rzutach wyrzuci sześć. Ciekawe. dziewięć na dziewięć. Za każdym razem, gdy KAELON wygrywa kolejne pojedynki na kości lub kolejno wyrzuca sześć, jego obrażenia są zwiększane o czterdzieści pięć procent, a on zyskuje piętnaście punktów pośpiechu i przebicia fizycznego na cztery sekundy. Tego efektu nie można kumulować. Bardzo fajnie to wygląda na papierze. Im dłużej trwa walka, tym znowu się robi silniejszy. Zauważyłem, że kolejna postać, która potrafi zrobić jeden na pięć, tak prezentuje się w trakcie bitwy. Bardzo fajnie prezentuje się w trakcie bitwy, trzeba przyznać. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o animację. Może przyspieszymy od razu, parę razy sobie zobaczcie. Bardzo fajnie wygląda ta pogoda w tle. Efekty umiejętności, te kości widać w ogóle. Jeżeli chodzi o wysoko urodzonych smoków i postacie przebudzone, to zawsze jest tutaj wysoka jakość, jeżeli chodzi o te wszystkie efekty umiejętności, animacje postaci. Tutaj wiadomo, nie ma na co narzekać. No i ma te trzy oszukania śmierci, nie? Więc on jest kolejną postacią, która jest w stanie zrobić jeden na pięć.
Oczywiście to nie będzie tak cudownie działało gdzieś tam na wysokich kampaniach. Tak na styk, że tak powiem, to, to na to nie patrzcie. Ale tutaj sobie radzi, zrobi jeden na pięć, zrobi naprawdę duże obrażenia, przeżyje przede wszystkim, coś tam się uleczy. Więc na papierze postać wygląda bardzo fajnie. Przede wszystkim tutaj widziałem też, że w końcu dali postać smoka, który faktycznie wygląda jak smok, bo w sumie faktycznie ma skrzydła, ma ogon, wygląda praktycznie jak smok. Tam widziałem nieprzychylne opinie na jego temat z waszej strony, jeżeli chodzi o wygląd, no ale jedno trzeba przyznać, wygląda przynajmniej jak smok i to jest plus, bo smok ma być smokiem, tak. W każdym razie ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Swoje opinie na temat postaci śmiało możecie dać w komentarzach. Gdzieś tam już się pojawiają przesłanki, że on na pewno gdzieś tam w mecie się pojawi. Trzy oszukania śmierci, robi tak naprawdę wiele rzeczy jednocześnie, potrafi zadać obrażenia. No i właśnie robi, tak jak mówię, wiele rzeczy jednocześnie, gdzieś tam coś obniża, gdzieś tam coś podwyższa, tutaj się zboostuje, tutaj to, tutaj tamto. Zazwyczaj takie wszechstronne postacie bardzo łatwo trafiają do mety. Ja wam życzę miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.